Co ci politycy, którzy rządzą, zrobili ze spuścizną sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku? Dlaczego nas sprzedali? Elżbieta Fornalczyk nas nie sprzedała. Elżbieta Fornalczyk jest osobą, która organizuje ludzi w sieciach hipermarketowych. Elżbieta Fornalczyk jest osobą, która stanęła w obronie w większości kobiet, które są tam zatrudniane na umowach śmieciowych, na minimalnej płacy. Elżbieta Fornalczyk, bardzo proszę. Jedynka Katowice.
Witam serdecznie, jestem mieszkanką Tychów. W hipermarkecie Tesco pracuję jedenaście lat. Zaczynałam jako kasjerka i dalej na umowie mam kasjer sprzedawca. Pracę w hipermarketach znam od podszewki. Wiem, co to znaczy praca na pół etatu. Wiem, co to znaczy praca na pół etatu, gdy się pracuje dwanaście godzin. Wiem, co to znaczy praca w niedzielę, w sobotę. Cztery lata temu pracownicy właśnie Tesco zaufali mi. Zaufali mi wtedy, kiedy wybierali mnie na przewodniczącą Wolnego Związku Zawodowego Sierpień osiemdziesiąt. Zaufali mi wtedy, kiedy w lutym dwa tysiące ósmego roku organizowałam pierwszy w Polsce strajk w hipermarketach. Strajk w obronie praw pracowniczych, godności pracowniczej i wyższych płac. Tego zaufania nie zawiodłam. Dalej będę walczyła o wyższe płace, o godność pracowników, o likwidację umów śmieciowych. Godność pracownika to jest to, że będzie zarabiał tyle, żeby mógł kupić dziecku jabłko, szklankę mleka, książki do szkoły, żeby mógł opłacić czynsz i inne media, żeby nie musiał chodzić, prosić o pomoc, o wsparcie. Są ludzie, którzy się wstydzą do tego, że są biedni. Tak dalej być nie może. Podniesiono nam płacę minimalną na tysiąc pięćset złotych, ale nie podniesiono świad- minimalnych świadczeń socjalnych. Dalej są na tym samym poziomie. A więc ludzie, którzy za-, zarobią w tej chwili tysiąc pięćset złotych, samotne matki, zostaną pozbawione alimentów, zostaną pozbawione rodzinnego. Czy o to walczyliśmy? Czy tak powinno się dziać w naszej Polsce? My mówimy nie. Ma być lepiej. Godność człowieka ma być szanowana. W pracy ma być traktowany jak człowiek, a nie jak niewolnik i ktoś na posyłki. Zwracam się do was, wyborcy. Głosujcie na Polską Partię Pracy Sierpień osiemdziesiąt i na mnie, a my was nie zawiedziemy. Oni się kłócą, my wybieramy przyszłość.
Dziękuję bardzo. Elżbieta Fornalczyk, jedynka z okręgu katowickiego.